Jakiego języka programowania uczą się fani reggae? Rasta! Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Nie ukrywam, że miałem zupełnie inny pomysł na ten odcinek, ale Adam Gospodarczyk z kanału Overment nominował mnie do Code16challenge, challenge'u, który polega na tym, że wspieramy na Siepomaga akcję walki z COVID, a przy okazji kodzimy coś za pomocą jedynie 16 linijek kodu, uzyskujemy jakiś fajny efekt, dlatego pomyślałem, że włączę się do akcji. Adam, bardzo dziękuję za nominację. A przy okazji widziałem, że kilku ludzi łączyło jedno z drugim, czyli robiło Code16challenge z hot16challenge i z racji, że totalnie nie mam co robić z moim życiem, <laughs> to ja również wezmę w tym udział. I pomyślałem sobie, że napiszę 16 linijek kodu i 16 linijek rapsów, w których tłumaczę, co robię w kodzie, który piszę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Uprzedzam, że utwór pod względem lirycznym jest nacechowany językiem ulicznym. Już nawet teraz zaczynam rymować. W każdym razie osoby wrażliwe na przekleństwa ostrzegam, że warto albo trochę przyciszyć, albo w ogóle ominąć ten utwór. Natomiast wszystkich innych zapraszam <laughs> do rapsów Romana i do kodu. Mam nadzieję, że w ogóle kod Wam się też bardzo spodoba. To będzie, kontynuując oczywiście wątek z poprzednich odcinków, efekt w Three.js-ie. Uprzedzam tylko, że całościowo plik ma trochę więcej linijek, ponieważ uznałem, że setup w Three.js-ie praktycznie zawsze wygląda tak samo, więc można go pominąć. Link do tego kodu oczywiście znajdziecie w repozytorium, które zamieszczę w opisie do tego odcinka. Natomiast sam kod, który faktycznie robi ten efekt, który zobaczycie na ekranie, no to jest 16 linijek, jak w mordę strzelił. Więc co? Lecimy. Najpierw zrobimy kwadrat, wiesz, taki samym brzegiem. Czy efekt będzie spoko? Ja w sumie tego nie wiem, ale jeden kwadrat wygląda raczej kiepsko, więc weź się ziom nie pierdol i wstaw ich tutaj ze 100. Potem już prosto w for loopie to zamykasz, przy każdej iteracji ziom wrzucasz to na scenkę zresztą. Co ja się tu będę wielce mądrzył, wiesz, przecież jeden z drugim, że tak działają pętle. Żeby nie było, że całość stoi w miejscu, to nie jest kurwa korek w Poznaniu na przedmieściu. Pamiętaj tylko, żeby całość wjebać jeszcze w to odświeżanie ramki pod spodem dając render. To prawie koniec, choć nadal wszystko stoi, bo bez mutacji danych to możesz się pierdolić, weź ze dwie ośki może X i Y i obracaj tym do woli, ja kończę moją misję.
To by było na tyle. Jeszcze raz, Adam, wielkie dzięki za nominację i kontynuując tradycję, ja nominuję Macieja Korsana, Tomka Jakuta, czyli Commandira i Ages the Awesomes. To czy to będzie Code 16 czy Code 16 Hot 16 Challenge, to już zależy od Was i od Waszej inwencji. Zapraszam do zabawy i do wspierania akcji. Link do się pomaga oczywiście w opisie do odcinka. Wielkie dzięki za obejrzenie. Już w następnym tygodniu widzimy się w jakimś normalniejszym odcinku. Na razie.